Maciek, za tobą jest sowa. Wersow. Wersow ci chucha tam. W... Ale mam już e, tytuł odcinka. Wersow gra w C S dwa. <laughs>
C S G O Skins to strona, gdzie możesz otworzyć skrzynki, stoczyć epickie bitwy, skorzystać z Exchangera i brać udział w regularnych eventach organizowanych na stronie. Dodatkowo z moim kodem CARROT dostajesz dwa złote i dziesięć groszy na start oraz dziesięć procent bonusu do każdego doładowania. Pamiętaj również o codziennej skrzynce, którą możesz otworzyć za darmo. Widzimy się na stronie.
Hey, do, uh, I am from Poland, like this map, man. It's a Polish map. Polska, biało-czerwoni, Polska.
Kurwa, kurwa, kurwa.
Yo, dude, plus, plus, plus.
Yeah.
Can you say this word? This word here?
What word?
This, this.
Policja.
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 O, good, very good. Dobrze. Oni coś tam gadają, słyszysz?
Very nice. Dobre danie.
To. Ej, słuchaj coś, nie? Radio, radio słychać.
Radio Z.
<laughs>
Fuck.
In, in Poland uh, we say your nickname when, when you say like czuję w dupie blues.
Yeah, go give me.
Yeah. Czuję w dupie bluesa. You know.
I, yeah, you got the blues.
Yeah. I got the blues in my ass.
You got the blues in your ass.
Okej.
O, idziemy na pizzę.
Okay. E, pizzeria na zamku. Okej.
E, terroryści na pizzerii.
O! Ja nie mogę, ale miejscówki.
Gdzie on jest?
Cofnął.
Za drzwi poszedł.
Ja, po, ja grałem tę mapę raz na live'ie, nie? Ale dostałem pysk.
Da, da, dawaj chlamy za drzwiami. Ty, tu jest piwo.
Piwko! O! Spadło.
U, u, uciekam stąd. On jest odpalony, nie?
<laughs> Nin.
Widzisz, co tu stoi?
Yy, radiowóz? Zrzucamy go tutaj z klifu? Dawaj.
Jebać psy! Fajna ta polska mapa, powiem ci. A wiesz, że, wiesz, że to jest odzwierciedlenie prawdziwego miejsca?
Fajna, fajna. Tak, Jury Krakowsko-Częstochowskiej.
O! Dobrze, że to zapamiętałeś, bo ja bym musiał sprawdzić.
Byłem tam.
To idziemy.
Byłem tam.
Ej, dawaj choć kiedyś zrobimy odcinek, że tam pojedziemy i będziemy strzelać do ludzi.
<laughs> Eee, ten dalszy ciąg pomysłu to nie wiem, czy dobry, ale możemy tu tam zrobić flaszkę na przykład. Albo parę browarków.
Dobra, dobra. Da, daj A W, daj mi kałaszka, a kup sobie A W P.
Że będzie puli. <laughs> Na tej mapie jeszcze tego nie robiliśmy.
Czego?
<laughs> Łapka łacha. Ej.
<laughs> Takie numery to wiesz, bez bajeru.
Powinieneś bana dostać.
To już bym się popłakał. O, jaki dobry ekwipunek. Czekaj, smoka mogę zwrócić, bo podniosę twojego. <laughs> It's a Jura Krakowsko-Częstochowska, you know, guys.
Sorry?
Yeah, yeah, it's a, it's a real place in Poland.
Yeah, Jurassic Park.
Ah, nice. Nice, nice.
Yeah.
Yes, this is a Jurassic Park in Poland.
Ah, nice.
Yeah, I am a fucking dinosaur. Yo, purple.
Yes.
Ale masz bibę, co?
What?
I said, ale masz bibę. Niezła biba, co?
Yeah.
Do you speak Polako?
Uh,
No.
Biba in Poland, it's a party. When you say, when you say niezła biba, it's like a cool party, you know?
ah, cool party. Yeah, yeah. That's my,
Yeah, cool party. Niezła biba.
that's my girlfriend.
Oh, nice.
Niezły bimbał.
You can say like mam niezły bimbał.
All right,
It's it's I have a I have a cool party. Say it. Niezły bimbał. Mam niezły bimbał.
Um, Nesla Bimbao.
Mam niezły bimbał.
Mam Nesla Bimbao.
C- can you rate my accent? English accent? Please?
Yeah.
Okay. Hello? Do you have problem with your computer?
<laughs> That sounds like Indian, for fuck's sake.
Yeah, that's not English.
Stary, takiego boosta wykminiłem normalnie. Będziesz patrzył idealnie tam w drzwi, dawaj.
Kurde. No, teraz jestem niepowstrzymany.
Daję flesza, daję flesza, jeszcze raz.
O! No, no.
Flash.
Ale dobre, dobre, no. Na pewno nikt tego wcześniej nie wymyślił.
Nie, to ja teraz wymyśliłem.
A, dobra, dobra, dobra. Dobra.
Ale masz niezłą bibę.
Co ty robisz?
Niezła biba, wariacie. They coming.
Co ty... Okej, okej. Jakie tryhardy?
Dream. O kurwa.
Tak?
No, złodzieje, złodziej.
Kopiują! E, kopiują nasze taktyki, co to ma znaczyć?
Ale one tap.
Kurde!
<laughs> Ale mu dałem z lufy, ty.
Hm. Ale biba.
Rozumiesz, bo ma nick lufy.
A.
Założę się, że nie przerzucisz najda przez to koło.
Które?
<laughs> Jest to tu.
<laughs> Kurde. Ej, to była podpucha.
Już. No.
Okej.
Dawaj, ale ty, może się da.
Nie da się.
No.
<laughs> Ona też próbuje.
<laughs> To sobie spróbuję. Ej, ale powiem ci, fajnie, że zagraliśmy taką mapę, coś nowego.
Tak, w ogóle fajn, fajnie się tutaj gra, jakbym... Wiesz, tak na chillku.
Dobra, kurwa, koniec tego, wracamy na niuka.